Muzykanci z Bremy, gra wydawnictwa Granna, bardzo dziękujemy. Jest to propozycja dla dwóch do czterech graczy, około dwadzieścia minut zabawy, dzieci od piątego roku życia, więc generalnie dla młodszych uczestników. Autorstwa Przemysława Fornala, Michała Gołą, Gołębia, Gołębiewskiego, Gołębiowskiego, przepraszam, i ilustrował Maciej Szymanowicz. I tak, najpierw o rozłożeniu. Zwierząt bierze tyle udział w zabawie, ile, ile już mówię, a, ile wskazuje tabela. Tu mamy tabelę, czyli widzimy czterech, trzech, dwóch graczy. Ja robię ustawienie dla trzech, czyli dwie gęsi grają, jedna gęś odpada, damy sobie ją tutaj do wieży z tych, ze zwierzaków. Domek na środku, wybieramy dwóch zbójców, kładziemy ich obok siebie, nie można nic do nich potem przy, przy, przykładać, nie można ich ruszać, porównywać ze sobą, po prostu są w domku. Dookoła dajemy znak, tak? Znak wskazuje tak, jak wskazówki zegara idą i zwierzaki wszystkie ustawiamy, oczywiście wszystkie dla danej liczby graczy, tak? U mnie dla trzech. Znak, zasada jest taka, że zawsze stoi koło e, owcy, tak? Czyli nie mogę sobie tego znaku postawić gdzieś tu, znaczy na początku, tak? Bo potem będę mógł. Ale najpierw zawsze koło owcy i to jest, to jest zasada. I wybrane zwierzaki mają specjalne zasady pokazane w instrukcji. Naszym celem jest, żeby zebrać tyle zwierzaków, żeby były, żeby jak damy je jeden, jedno na drugie, były wyższe niż, zwie, niż wieża z tych z dwóch zbójców, którzy grają, którzy będą postawieni jeden na drugim, tak? Jeśli ta wieża jest wyższa od tych zbójców, którzy na sobie stoją, to znaczy się, że zwierzaki przestraszyły zbójców. I potem, jeśli zwierzaki kilku graczy przestraszyły zbójców, to wygrywa ta wieża, która jest niższa. Kiedy są równe te wieże, to ta wieża, która z tych dwóch równych ma w sobie więcej zwierzaków. I wiadomo, jest trudniej jakby oszacować. Więc jest taki przykład. Tacy zbóje tu brali udział, ustawiliśmy ich na sobie. Oliwia zebrała takie zwierzątka, spasowała w pewnym momencie. Nie starczyło jej, żeby przestraszyć, więc na pewno nie wygra. Tu i tu mają Lusia i Kacper przestraszą, bo jest więcej, wyższe te wieże ze zwierzaków niż ci dwaj tutaj zbójcy. I z tych dwóch, które przestraszą, ta jest niższa, czyli wygrywa ta. A gdyby były obie wyższe od zbójców, obie równe, to by wygrała ta, która miałaby w sobie więcej zwierzaków. Więc taka zasada. Podczas gry E, patrzymy, gdzie jest znak, zawsze koło tego i do wyboru mamy raz, dwa, trzy, cztery kolejne zwierzaki od znaku, jak wskazuje, jak, jak idą wskazówki zegara. Czyli na przykład wezmę sobie osła i to przekładam w miejsce osła. Kolejna osoba bierze jakiegoś zwierzaka, oczywiście jeden, dwa, trzy, cztery do wyboru i przekłada w dane miejsce ten. E, ale uwaga, są pewne zasady takie, że biorę osła, nie może spasować, gdy osioł jest na szczycie. Tak? Czyli jak go wezmę gdzieś tam, jak mam już sporą tą wieżę i chciałbym spasować, żeby jednak e, zakończyć tą rozgrywkę, bo uważam, że mam, mam wyższe, a będę miał go na szczycie, to nie mogę spasować, będę musiał jeszcze potem zwierzaka dodać. Siłą rzeczy e, raczej pewnie przestraszę ich, bo jak już chciałem spasować wcześniej, to te, te, raczej już, już dobrze miałem, tak? Natomiast e, mogę mieć wyższą od innych tą wieżę. Więc osioł na samej górze nie mogę spasować. Potem jakbym wziął królika, jest królik przed tym, mogę go wziąć. Yy, I tego królika oczywiście daję na tego osła. To jak inni gracze mieliby w swoich tutaj wieżach, bo każdy po kolei buduje wieżę, tak? Mieliby króliki, no to te króliki przeszłyby z tych innych wież, powiedzmy, ktoś będzie miał takie coś, ktoś będzie miał, jest tu jeszcze gdzieś królik powinien być. Ktoś będzie miał takie coś obok, tak? E, o, powiedzmy takie. E, mia-, da, daję królika na szczyt, no to te zwierzaki, króliki się do niego dołączają. Siłą rzeczy te wieże konkurentów zmniejszają się, czyli mogą nie przestraszyć zbójców. Tak działa królik, tak? E, oczywiście jak jest na szczycie, przyjdzie kolejny królik, no to te przejdą do niego, tak? E, może się pojawić świnka. E, oczywiście to musiało być, pamiętamy, przed tym, co biorę, tak? Może się pojawić świnka, czyli dajemy tak, żeby były cztery przed tym, żeby tam była świnka. jeden, dwa, trzy, cztery, świnkę mogę wziąć. I co się stanie, jak dam świnkę? Oczywiście ja biorę świnkę, świnka w pewnym momencie jest na szczycie. To wtedy jest tak, że mogę wziąć świnkę i to, co jest e, kolejne, tak, e, za tą świnką, tak? E, więc tak, świnkę wziąłem stąd, no to mogę jeszcze wziąć pieska, tak? To mi pozwala świnka i jak dodaję tego pieska, to realizuje mi się zasada z psa od razu w tym przypadku. Gdy bierzesz świnkę, pobierz również pierwszego zwierzaka leżącego za świnką, dodaj najpierw świnkę, potem tego zwierzaka do swojej wieży. No i ten zwierzak, jak ma umiejętność, to musi ją uruchomić. Więc jaką ma umiejętność ten pies, od razu zobaczmy. Powiedzmy, że te, te, te króliki by poszły do kogoś innego, kto miał królika. E, damy tego królika, on miał królika i do niego przyszły kolejne króliki. Tak. E, jak wygląda sprawa z Z naszym tym, z naszym psem. Dodaję psa do wieży, pies i kot się nie lubią. Przynajmniej tak mówi stereotyp, że się nie lubią. Więc jak dodaję psa, a na przykład sami mój, y, muszę go dodać, tak? Y, bo mogłaby mi świnka kazać, no to kot ucieka. I kot gdzie ucieka? Do pudełka, czyli kot już nie będzie w grze. Tu jest to pokazane. Dochodzi kot, pies do pudełka, nie bierze udziału w grze, nikt go nie dostanie. Siłą rzeczy na odwrót to jest też. Dochodzi kot, no to pies ucieka i do pudełka, tak? Nigdy nie będą razem w wieży. I tu nie chodzi o to, że razem, nawet obok siebie, w ogóle nie będą w wieży razem. Zawsze któryś z nich ucieknie wtedy do, do pudełka, czyli wyjdzie z gry. Jest jeszcze gęś, tu mamy tą gąskę. Przychodzi nam gąska i ona robi nam to, że z tego, co tutaj mamy, przekładamy... Nie, najpierw bierzemy gąskę, potem bierzemy jedno zwierzątko z całości, które mamy ochotę. Świnka kazała nam wziąć kolejne. Czyli jak świnka była tu i wziąłem świnkę, no to biorę od razu to, co jest kolejne za świnką, tak? A gęś pozwala mi wziąć wszystko. Z całego kółeczka pozwala mi coś wziąć. Czyli pewnie no, wezmę najwyższe, znając życie, chociaż zależy, bo to też mam mieć wyższe od tych dwóch, ale jednak niższe od innych, wyższych od zbójców, tak? Ale powiedzmy, żebym sobie tam wziął e, takiego osła. Ważne, że ten znak idzie w miejsce, skąd wziąłem ten kolejny kafelek. I pamiętamy, wtedy może być bardzo, bardzo daleko może przejść, bo normalnie przechodzi, mam raz, dwa, trzy, cztery, więc on przejdzie tu, tu, tu lub tu, ten, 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 ten znak, tak? A dzięki e, gęsi, tak? Ja mogę wziąć nawet coś, co, co było gdzieś po drugiej stronie. I ten znak mi tu przejdzie, tak? I siłą rzeczy kolejni będą raz, dwa, trzy, cztery, zupełnie z innego miejsca w, w, na tym torze będą mogli brać elementy, tak? I to robi gęś, że pozwala mi wziąć element jakikolwiek z jeszcze dostępnych i przełożyć wtedy znak. Więc siłą rzeczy kolejka zacznie się od innego miejsca kompletnie. A owca, owca ma tylko to, że zawsze obok owcy startuje znak. No myszka tutaj nie ma żadnych, żadnych umiejętności. E, kończymy, kiedy wszyscy powiedzą pas. To jest istotne. Pamiętamy, mierzymy, mierzymy wtedy ze zbójcami, wtedy każdy z nas przy, przy, przykłada do, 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 do tych naszych zbójców, którzy tam byli w domku, wieżę i mają być zwierzaki wyższe od zbójców.
I ten zwyż, ta wieża, która jest wyższa od zbójców, ale niższa od drugiej wyższej od zbójców, wygrywa. Jeśli obie będą miały tyle samo wysokości, a będą wyższe od zbójców, no to ta, która ma więcej zwierzaków z siebie, siłą rzeczy, bo było mu trudniej oszacować, tak? E, tu jeszcze jest ten znak, jak go złożyć. Figurka, e, generalnie można ją po to używać, żeby pierwszego gracza oznaczyć, tak? To był pierwszym graczem na przykład. E, a pierwszym graczem jest ten, który jakąś tam piosenkę sobie ostatnio śpiewał, nucił. Tyle jeśli chodzi o grę, o, o zasady. Fajna pozycja, pamiętamy, że będą nam się zmieniać, bo możemy, y, mamy różnych tych zbójców. Mamy takiego, mamy takiego, możemy takich dwóch mieć, tak? Możemy sobie tych zbójców tam dowolnie przy, przykładać do siebie. Mogą być tacy niż, niżsi ci zbójcy. E, też ogranicza e, e, nam tutaj rozgrywkę ilość tych komponentów, tak? Pamiętamy, gra nas mniej, no to komponentów też gra mniej, gra nas więcej, komponentów musi być więcej. E, e, te przekładanie tego znaku trochę z patchworkiem mi się kojarzy, tam też układaliśmy te elementy do kołderki i przekładaliśmy e, dany, dany element taki, od którego były brane te elementy do układanki. E, no budowanie takich wież, to o tym kojarzy mi się na przykład z Ale Cyrk, tam były do przenoszenia wieże, ale na przykład Zwierzak na zwierzaku też taka gra funkcjonuje na rynku ciągle jeszcze, to też tam były, tylko tam były z, jakby z elementów trzy D, tak? A tu jest płaskich, ale porównywanych ze sobą. Tutaj wież w ten sposób do zbójców, tak? I jakieś tam dodatkowe umiejętności ze zwierzaków. E, całkiem fajna gra dla młodszych dzieci. E, dorosłemu pewnie też się spodoba, bo jest to ciekawe. E, czemu nie na, na imprezie też by, by dało radę fajnie zagrać, bo zasady są naprawdę proste, tak? Zawsze cztery, cztery zwierzaki przed znakiem bierzemy, książeczkę, instrukcję otwieramy, a zasady też logiczne, że kot z psem to jest takie charakterystyczne, że się nie lubią, tak? No z tą gęsią, że bierzemy, które tam chcemy i przekładamy znak. Kogut tam jeszcze było, tak, że ten kogut, o, z kogutem nie powiedziałem chyba. Kogut robi to, jak już przyszedł kogut, że każdy z graczy przekłada jedno zwierzę. Czyli idzie mi kogut, te zwierzę z dołu daje do, do sąsiada po lewej, ale otrzymuje od sąsiada z prawej jego zwierzę z dołu. Że taka mega rotacja w, pośrodku, pomiędzy grając, grającymi. To robi ten kogut. Chyba że ktoś nie ma żadnych zwierzaków jeszcze, bo szybko braliśmy z koguta, no to siłą rzeczy komuś damy, ale ten ktoś to nie ma, to, to nie da, tak? Ale tak, kogut robi nam to, że każdy oddaje sąsiadowi po lewej element. Jeszcze tu to było, nie pokazałem, chyba tego nie mówiłem. Osioł nie mogę spasować, czasami to może być kłopot. E, królik, że biorę, aha, jak spasuję, to, to inne już nie działają, tak?
Królik, że, że zabieram pozostałym króliki. Świnka, że biorę kolejny element, ale i uruchamiam to, tą jego opcję. Kogut, że rotacja, każdy przekazuje to, to z dołu do sąsiada. Kot, pies, nie mogą być razem, więc siłą rzeczy jedno z nich odpada na stałe, tak, z gry. Gęś, przełożenie tego znaku gdziekolwiek mamy ochotę i wzięcie cokolwiek mamy ochotę. Eee, owca, tyle, że mają być koło siebie, tak? E, no, myszka tu widzimy, nic nie robi. E, e, gęś tutaj nic nam nie pisze, czy e, gdy jest na szczycie z twojej wieży, może w trakcie swojej tury wziąć dowolnego zwierzaka z całej ścieżki, potem przestaw drogowskaz na miejsce do, e, dobranego zwierzaka. Nic nam nie pisze, że mam uruchomić e, ten, e, że mam uruchomić tego e, umiejętność tego nowego zwierzaka, tak? Więc tu nam pisze, e, e, jeśli dobrany zwierzak ma umiejętność specjalną, to jej użyj przy śwince. Tu nam nie pisze. Gdy jest na szczycie twojej wieży, możesz w trakcie swojej tury wziąć dowolnego zwierzaka z całej ścieżki, e, potem przestaw drogowskaz na miejsce dobrowolnego zwierzaka. Więc tutaj raczej wydaje się na taką logikę, że ta umiejętność te, tego, co weźmiemy, kolejnego, nie jest uruchamiana, tak? E, ale no nie jest to do końca wyjaśnione. Nie piszę, że nie ma, nie możemy uruchomić tej umiejętności, ale skoro nie piszę, że możemy, to raczej, raczej, a tu pisało, to raczej wydaje się, że tutaj nie możemy, tak? Tego, co bierzemy. Tyle, jeśli chodzi o zasady. Dzięki. Muzykanci z Bremy.